Zaczynamy obchód po pięknym pensjonacie Ani, gdzie zatrzymała się najfajniejsza klasa gimnazjum trzecia B. <laughs> Teraz udajemy się po schodach, mijając recepcję i jadalnię. Odwiedzimy wszystkich mieszkańców tego cudownego ośrodka. Dzień dobry, panie Tomaszu.
No nie słyszałeś, co powiedział.
W tym pokoju mieszka Julia, Anna
To jest też film nagrywany dla nas?
i Klaudyna i Ola.
I Ola Müller.
I ja.
No, możesz nagrać, możesz nagrać yy, Oli Müller Pluszaka, bardzo się ucieszy.
I chwilowo Krzysztof.
Troszkę po nim, nie?
Pluszaka? Daj tego.
To jest łóżko Oli.
Zrobisz wrażenie.
Daj pluszaka.
To jest łóżko Julii.
Daj pluszaka.
To jest łóżko Klaudyny.
A to jest tapczan.
A kto uderzał w
A to jest tapczan Anny.
Jakim cudem to jest tak czysto?
Kto walił w ścianę?
Ola.
Tutaj jest bardzo czysto.
Właśnie.
Wiedziałem, że ona.
No, bo ma utrzymany porządek w odróżnieniu od nas.
Żegnamy was.
To jest za czysto.
Psy. Opuszczamy ten pokój z miłym westchnieniem. Teraz odwiedzimy następne mieszkanki tego cudownego ośrodka. W tym pokoju mieszka Anna Jędraszak, Martyna Jobson i Agata Szubarga. Nienaganny porządek to symbol rozpoznawczy tego pokoju.
I właściwie tyle o nim.
I właściwie to tyle o nim. Teraz pójdziemy odwiedzić najciekawszy pokój tego tutaj sezonu, czyli pokój numer dwanaście. W tym to pokoju
Cio! No nie.
mieszka
Teraz tego nie nagrywaj, wyjdź stąd, proszę cię, wyjdź.
Tu macie.
Wyjazd.
No nie słyszałeś, co powiedziałem? Wypadku dłaczu, nie zmuszaj mnie, żebym wstał.
See you later, alligator. W tym to pokoju mieszka y, Michał Ratuszny, to łóżko, Michał Ryster oraz Janek Kwiatkowski. Bardzo ładny pokój z rozłożonym tapczanem i cudownym wyposażeniem szafy.
Czy już doszedłeś do pokoju numer szesnaście? Teraz odwiedzimy pokój numer czternaście. Cześć Karaś. Pokiwaj do kamery. To jest reportaż. Pokiwaj. Ale ja do ciebie też również przyszedłem. Cudowny pokój. To będzie na informatykę. Cudowny pokój z piękną plazmą, z porozwieszanymi rzeczami po wczorajszej wywrotce na kajakach. Dziękuję ci, Karaś, za tak miłą gościnę. Uuu!
Chryste!
Rystek!
Reportaż!
Dawaj. Halo, dzień dobry.
My chcielibyśmy się zapytać, jak się pani podoba ten cudowny ośrodek?
O ten ośrodek nigdy nie widziałam lepszego.
Dziękujemy bardzo.
To jest pani szczera opinia.
Takie warunki mieszkaniowe nawet w domu nie mam tak ładnie. Proszę spojrzeć, tutaj taka ozdoba, taka ozdoba. U nas w pokoju jest jeszcze latarnia, mogę pójść zaprezentować. Czegoś takiego nigdzie więcej nie ma.
A podoba się pani Zielona Szkoła?
Bardzo jest boska. Już nie mogę się doczekać, idę na park linowy.
Na pewno?
Wczoraj płynęłam na kajaku, płynęłam na kajaku, płynęłam i przepłynęłam.
Ale co pan Zaleśny sądzi o tym pięknym ośrodku?
A z takich jeszcze imion to...
Ja mogę jeszcze coś opowiedzieć, jak pan Zaleśny nie
Jeden
Nie, dziękujemy.
chce.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Wczoraj byłam jeszcze na marszu w terenie, prawie wygrałam.
Dziękujemy za szczerą opinię. Bo kolega Zaleśny.
Ale mogę jeszcze opowiedzieć, pierwszego dnia jechałam samochodem wojskowym.
No Dominik Zaleśny.
Zaleśny Dominik, udziel się.
Jak? O, napój to jest...
No Zaleśny, pokaż.
Ja mogę coś opowiedzieć zamiast za, za Dominika.
To jest A
Powiedz, jak ci się podoba ten ośrodek.
Jest super!
January to możesz sprawniać jak Jasiu.
Jest super!
Są same nowoczesne technologie, na przykład ta lampa zapala się.
Janiu? Janie do Jasia
Dominik?
O!
To jest normalnie postęp technologiczny.
A, dobrze, dziękujemy serdecznie za szczerą opinię. A jak tobie, Eryczku, się podoba w tym pięknym apartamencie?
Ja coś jeszcze mogę opowiedzieć.
Podoba się.
A powiedz coś ciekawego. Porównaj to z, tutaj do, do jakiegoś drzewa.
Mam zieloną szkołę do drzewa porównać.
Tak.
Jest jak wysoki dąb wspinający swe konary ku górze.
A, dobrze, dziękujemy ci bardzo. Odwiedzimy również łazienkę tego cudownego apartamentu. Jest co oglądać. Firanki w kolorze khaki. Cudowny prysznic i jakże wspaniały... Yy, jakże wspaniała umywala. Żegnaj Karaś. Miłej zabawy. Karolina, jak ci się podoba ta zielona szkoła?
Jest super.
Aha, dziękuję ci bardzo za szczerą opinię.
Jestem z Agatką. Z nią zawsze jest wszędzie super.
Agata, a jak tobie się podoba zielona szkoła?
Ja jestem z Klonu, dlatego też mi się podoba.
Aha, co za zaskakująca odpowiedź. Bardzo ci dziękuję. Niestety zielona szkoła dobiega końca. Spotkamy się ponownie za rok, bądź za dwa.